Posłuchaj, Scooby, jak nie wejdziesz do muzeum, to wylądujesz z Kudłatym w więzieniu.
Nic z tego, ja się boję.
A co powiesz, jak dam ci, Scooby, chrupkę?
Cóż, zgoda.
O nie, widocznie zostawiłam ją w domu w komodzie.
Przyniosę.
Scooby-Dooby-Doo, Scooby-Doo. Scooby-Dooby-Doo, Scooby-Doo.
Dzięki, Scooby. I smacznego.
Scooby-Dooby-Doo, Scooby-Doo.
Wkraczamy do akcji. A gdzie się podzieli Kudłaty i Scooby?
O, mamuniu, właśnie tu idą. Rety!
Bubu! Przepraszam bardzo, nie widziała pani zbzikowanego chłopca ze szczeniakiem?
Przecież to my, baranie.
Eee, wiedziałem o tym.
Co ci strzeliło do głowy, Kudłaty? Hm?
Nie chcemy, żeby strażnik nas rozpoznał, prawda? Prawda?
Do dzieła, kochani. Trzeba prędko znaleźć miecze.
Nikt się nie nabierze na śmieszne przebranie tych patałachów. Zaraz ich zdemaskuję i powędrują do pudła. W porządku, cwaniaczku! Ściągnij tę perukę i kieckę!
Jak śmieszny, wstrętny, bezczelny smarkaczu! Poskarżę się twoim rodzicom!
Au! Au! Nie chciałem! To wcale nie jest śmieszne! Au, proszę, niech pani przestanie!
Poszukamy teraz poszlak, Velmo?
Owszem, Dafne.
Hej, chwileczkę. Czy zabierzemy tę panią z dzidziusiem?
O, przytomniej, Fred. To Scooby i Kudłaty.
A tak. E, pytałem dla żartu.
Musimy wyjaśnić zagadkę tej kradzieży.
Zdaje się, że ktoś tu idzie. Schowajmy się!
No i co z ciebie za strażnik, piącha? Dopuściłeś do kradzieży bezcennych mieczy. Gdyby nie to, że wyjeżdżam na urlop, wylałbym cię z pracy.
Mnie, szefie? E, To nie moja wina, że nawalił ten drogi system alarmowy.
A może alarm nie zadziałał, bo eksponaty ukradł któryś z pracowników?
Czy pani nas oskarża? A skąd mam wiedzieć, że to nie pani ukradła te miecze?
Nie wiem skąd. Przepraszam.
Ciekawa jestem, po co miałabym je ukraść?
Są ubezpieczone, co nie? Jak nie odzyskamy tych mieczy, zgarnie pani kupę forsy.
Rety!
Najpierw znajdźmy miecze, a potem porozmawiamy o sprawcy kradzieży.
Patrzcie tylko, kłócą się jak przekupki.
Tak.
Najwyższy czas poszukać poszlak. Dlatego musimy się rozdzielić.